Cześć, ja jestem Robert, przez niektórych nazywany Rob3RT. Dziś rozpakowanie z prawdziwego zdarzenia. Kunio-kun no Chō Nekketsu Daiundōkai to druga z trylogii wydanej przez Arc System Works na Nintendo DS. Gra przeleżała u mnie na półce dobre kilka miesięcy, bowiem została zakupiona zaraz po pozytywnej recenzji Jedaha. Jak widzicie, po dziś dzień jest zafoliowana i tym razem możemy mówić o pełnoprawnym unboxingu. Folia posiada jeszcze naklejkę ze sklepu. Z tyłu, musicie mi wybaczyć, posiadała zabezpieczenie przeciwkradzieżowe, które zostało niechlubnie przeze mnie oderwane. No okej, może dostaniemy się do środka. Coś, na co narzekałem przy rozpakowaniu maratonu na PlayStation 3, to brak tasiemki, które Nintendo stosuje, a jak widać jeszcze nie w Nintendo DS, ale w 3DS-ie już na pewno. Dajcie mi chwilkę. Okładka przednia, świetny art. Mamy oczywiście tapetkę dookoła z napisem Kunio, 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 Kunio. <laughs> Z tyłu jak zwykle raz, 2, 3, 4, 5, 6, tym razem screenów, kilka opisów. Tym razem ludziki na podium z prawej strony, a w środku tada, zasłonię kod, a może i po co. <laughs> Cartridge z tą samą tapetą żółtą z napisem Kunio Kun, Kunio Kun oraz logo samej gry. Bardzo mi się podoba jakość wykonanych naklejek na Nintendo, na cartridge Nintendo. Rejestracja Nintendo Club. Tym razem tylko jakiś papierek do rejestracji. Chyba tak, chyba tak. I kolorowa instrukcja. Czyli wychodzi na to, że zawartość poprzedniego unboxingu ze zbijakiem była pełna, tylko brakuje mi jakiejś śmieci w sokerze. No ale mniejsza o to. Instrukcja kolorowa, ta sama grafika, bardzo dobrze to pasuje jedno do drugiego. Ostrzeżenia po japońsku i standardowo klawiszologia, opis postaci. O, <clears throat> mamy fajne grafiki do każdego z bossów, możemy takich nazwać, każdej drużyny i ich krótki opis. Dalej, jak widzimy, menu, opis filmików nawet. Kolejne opisy, używanie przedmiotów, Ruchy naszego Kunio, czy też innego bohatera, którym będziemy kierować. Tutaj chyba opis konkurencji. Coś takiego. I w zasadzie tyle. No jeszcze dodatkowa grafika, której nie widziałem. Dobrze wygląda. I tak wygląda trzeci z trzech unboxingów na Nintendo DS. Więcej jak na razie i chyba w ogóle na DS nie zobaczycie. W przyszłości pewnie pojawią się inne. To by było na tyle. Dzięki, cześć.